I mam dla pana jeszcze pytanie, również bardzo proste. Czy firmę Modo znajdziemy w galerii Rynek w Tomaszowie Lubelskim?
Oczywiście.
Oczywiście. <laughs> Gratulujemy. A komu pan przekaże tą nagrodę? Bo nie sądzę, żeby pan z taką gustowną torebeczką pojawił się gdzieś w Tomaszowie.
Nie, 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 to chyba żona, bo tutaj akurat karmi piersią, to ją w tej chwili nie ma, a jeszcze
Pozdrawiamy. Kiedy urodziła?
24, akurat na Wilię samą jest, a to mam już pięcioro.
Gratulujemy!
Także, że statystycznie wyglądam nieźle.
No jak tu nie kochać Tomaszowa, no i okolic, bo pan z Typina, tak? Dobrze słyszałam? <laughs> Proszę pozdrowić małżonkę i uściskać dzieciaki. No, fajnie jest, naprawdę. Jeszcze raz wielkie brawa. <laughs>